Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku taka smutna wiadomość. <clears throat> Zmarł nasz kolega Tadeusz Kamiński. Kamlot był jego nickiem na YouTubie. Tadeusz mm, odszedł niespodziewanie. W sumie był chory, tak jak i moja mama. No, Tadeusz był stałym bywalcem na moim kanale, na czatach, na żywo i oczywiście komentował każdy mój film. Także moi drodzy, Tadeusza Kamlota nie zobaczymy już na czatach ani w komentarzach. Także cześć jego pamięci. Moi drodzy, tą smutną wiadomością chciałem się podzielić, gdyż naprawdę Tadeusz był przesympatycznym człowiekiem. Dobra, moi kochani, dzisiaj tematem ponownie epoka P R L-u, dziesięć groszy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. I kochani, zaczniemy oczywiście od opisu danych technicznych dla tej monety. Masa zero przecinek siedem grama, średnica siedemnaście przecinek sześć milimetra. Moneta jest wykonana z alupolonu. Alupolon jest to odmiana aluminium. Rand obrzeże bok gładki, stempel zwykły, moneta obiegowa. Jeśli chodzi o mm, stempel, monety wybijane świeżym stemplem często wybijają się jako monety proof-like. Proof-like jest to moneta, która przypomina swoim wyglądem monetę lustrzaną, ale to monetą lustrzaną nie jest, tylko przypomina wyglądem właśnie monetę lustrzaną. Eee, projektantem, moi kochani, był Andrzej Peter, jak i awersu, tak i rewersu. A nakład, moi kochani, e, tej dziesięciogroszówki z osiemdziesiątego pierwszego roku jest to siedemdziesiąt milionów sztuk. Jak już żeście zauważyli, są u mnie dwie odmiany, typ A i typ B. Typ B przypadkowo sam, mogę się pochwalić, sam odkryłem dzięki mikroskopowi. Jeśli chodzi właśnie o te monety, no to mm, przejdźmy sobie, moi kochani, na Allegro. Zobaczmy, zobaczmy, jak to tam cenowo wygląda.
A do tego za chwilę wrócimy. No jak widzimy, mamy tutaj, czekajcie, sobie zbliżę. Odznaczyłem tylko dziesięć groszy i to jest wszystko. Aha, i rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Mamy tutaj, jak widzicie, moi kochani, parciaki, ale nas interesuje. Za tą rolkę w życiu bym nie dał trzysta czterdzieści siedem złotych i nie dałbym pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia, dwanaście, dziesięć, osiem, pięć też bym nie dał, trzy złote też bym nie dał. Wartość tej monety, moi kochani, jest dużo, dużo niższa. I macie tutaj max cena to jest właśnie dwa złote za tą monetę. To jest maksymalna cena. No po prostu za więcej nie opłaca się kupować tej monety, gdyż jest jej naprawdę na rynku bardzo dużo. I moi kochani, no zobaczcie sami, ludzie potrafią sprzedawać przeróżne monety w różnych stanach. No nie warto. A jest tego aż jedna strona. Także moi kochani, w stanie menniczym można sobie kupić, jak już tu widzimy, e, złoty pięćdziesiąt, stan <laughs> jeden minus jeden nie kupiłbym. Tu mamy z rolki za złote siedemdziesiąt, mennicze z rolki złoty siedemdziesiąt pięć. Także no dwa złote to jest maksymalna cena za tą monetę. No chyba że ktoś rozkminił ten temat prędzej ode mnie, ale nie znalazłem nigdzie informacji właśnie o typie monety A i B. Znaczy A to wiadomo, a B no to już nawet wysłałem zdjęcia do pana Chałupskiego, do pana Jerzego z tą B. I moi kochani, ja będę musiał chyba wstawić jakieś zdjęcia, bo na telefonie tego nie będzie aż tak widać, ale spróbuję zbliżyć maksymalnie. Jak widzimy, na y, tych stopkach jest ładnie prosto, tak? A na typie B mamy stopki ozdobne. Jak widzimy, każda z liter posiada ozdobną stopkę, takie wcięcia. I jest to dokładnie, e, moi drodzy, zobaczcie sobie, znaki mennicy jest. To jest typ B, jest tutaj. O. I teraz typ A.
Tu jest dokładnie w tym samym miejscu znak mennicy, żeby nie było. Choć ta wygląda troszeczkę na bardziej prostą, ale to zaraz rozkminię. Czekajcie chwileczkę. Już sobie sprawdzam. Znak mennicy jest ułożony delikatnie. Mhm. Dobra, to jest typ. Mm. Pazur trafia tutaj. No może delikatnie te znaki mennicy się różnią, ale to może być spowodowane na przykład zużyciem. <clears throat> Ale są to dwie odmiany awersu, gdzie tutaj podstawa tych literek jest prosta, a tutaj mamy takie wyżłobienia, takie ozdobne stopki są w tych literach. Więc mam to jako typ B. Mamy jeszcze typ C, ale to jest moneta lustrzana. Różni się krojem daty przede wszystkim. No i moi kochani, jeśli pan Chałupski będzie wypuszczał jakiś nowy katalog, zapewne znajdzie się ten typ B. Napiszę jeszcze do pana Janusza Parchimowicza właśnie z tym typem B. Nie wiem, czy, czy wie o tym, czy nie wie, ale no napiszę, po prostu napiszę. Przy nakładzie siedemdziesięciu milionów, moi kochani, naprawdę tego dużo się obstało. I nie myślcie sobie, że to jest jakaś fanaberia sprzedających na OneBicie, że takie ceny na przykład wyższe osiągają. Bo nie wiem, jak to określić. Jest jakiś pęd owiec, jeśli chodzi o kupywanie, ale ta moneta nie powinna kosztować więcej niż dwa złote. No chyba że jest prooflike'iem, co zaraz, moi kochani, zobaczymy. Przejdziemy teraz do OneBit. No i moi kochani, jak teraz widzicie, mamy tutaj dziesięć groszy z osiemdziesiątego pierwszego roku, napisane jako prooflike, a w ogóle nie wygląda nawet na tym zdjęciu jak prooflike. Cena wywoławcza, moi kochani, dwadzieścia złotych, co się zdziwiłem. No ale moneta sprzedała się za złotych dwadzieścia trzy. Czy warto było ją kupywać? Nie wiem, co kierowało kupującym, ale no kupił monetę w stanie minus jeden za dwadzieścia trzy złote, gdzie na Allegro mógł spokojnie wydać dużo, dużo mniej pieniędzy, ale bywa i tak. Teraz przejdziemy sobie do monet w slabach. I teraz, moi kochani, ponownie widzicie screen z OneBit i mamy dziesięć groszy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden M S sześćdziesiąt pięć.
I moi kochani, cena wywoławcza była to sto złotych, a moneta sprzedała się za sto dziewięćdziesiąt sześć. Także tu już się grading zwrócił i jeszcze ktoś na tym trochę zarobił. No i ostatnia z monet, jak widzicie teraz, ponownie screen z OneBit, dziesięć groszy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, Proof Like N G C M S sześćdziesiąt sześć P L. Max nota w Proof Like'ach. Bardzo ładny egzemplarz. I moi kochani, cena wywoławcza sto złotych. A moneta sprzedała się za bardzo duże pieniądze, czyli za tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy. Kupa kasy za taką monetę. Jak ktoś ma taki, e, nadmiar takich dziesięciogroszówek, moi kochani, warto sobie je przejrzeć i poszukać właśnie tych ozdobnych stópek. Postaram się zrobić zdjęcie, ale nie obiecuję, że mi one wyjdzie. Ale te stópki tutaj są. Także moi kochani, tutaj chciałbym teraz zwrócić się do osób, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują, do subskrypcji, a moim stałym subskrybentom dziękuję za właśnie Wasze subskrypcje, za Wasze komentarze, za lajki pod filmami oraz dziękuję osobom, które wspierają mój kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.